Cześć, przedstawiam Wam moje odkrycie wśród zapachów Oriflame. Jest to woda perfumowana Giordani Gold Essenza Sensuale. Jest to kompozycja kwiatu pomarańczy, gardenii oraz wanilii. Ta mieszanka jest naprawdę zmysłowa. Zapach jest słodki, kobiecy, kwiatowy i bardzo taki zmysłowy, subtelny. Taką drugą cechą, która sprawia, że również ten flakonik jest wyjątkowy, oprócz jego bardzo luksusowego wyglądu, to sposób aplikacji, ponieważ robimy to za pomocą aplikatora, który znajduje się właśnie w nakrętce. Nakładamy krople za uchem, na szyi oraz na nadgarstkach. Także zapach jest bardzo trwały, jego koncentracja jest naprawdę wysoka. Um, utrzymuje się na naszej skórze przez wiele godzin. Um, no i właśnie to widać, że, że jest bardzo wydajny, ponieważ ja używam już go od kilku miesięcy. No i tak naprawdę uby-, ubyło mi go bardzo niewiele z tej buteleczki. Um, a buteleczka też jest niewielka, bo jest to trzydzieści mililitrów, także um, zmieści się spokojnie w każdej torebce czy kosmetyczce. E, no i zawsze warto mieć go ze sobą pod ręką, aby na przykład przed ważnym spotkaniem właśnie dyskretnie rozpylić ten a, zapach, um, na takich najbardziej um, miejscach, które są ukrwione, czyli właśnie nadgarstki, a mogą być zgięcia łokci tutaj za uchem, na szyi, a, czy na dekolcie. Także zdecydowanie polecam go każdej kobiecie, m, ponieważ dodatkową, bardzo ważną cechą przy wyborze perfum, e, jest jego cena. Cena tego zapachu jest zdecydowanie niższa niż jego jakość. E, Także polecam zwrócić na niego uwagę, em, no i zaopatrzyć się właśnie w ten piękny zapach.